Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, pomówimy sobie dzisiaj o tym chyba najbardziej kontrowersyjnym polskim filmie od czasu Kleru Smarzowskiego chyba. Mianowicie filmie Agnieszki Holland Zielona Granica, który już wywołuje całą masę skrajnych opinii i przyznam szczerze, kompletnie bez bicia, że wybrałem się do kina głównie ze względu na czystą ciekawość, o co tak wiele krzyku i czy pod tą grubą warstwą rozmaitych konfliktów ideologicznych, jakie prowadzą ze sobą ludzie wokół tego filmu, czy właśnie znajduje się po prostu coś wartego obejrzenia. No, że praktycznie każdy ma jakieś zdanie na temat tej produkcji, no to ja chciałem jakieś mieć, żeby się móc nim z wami podzielić. No ale jednocześnie mam taką archaiczną i myślę, że dość nie dzisiejszą zasadę, że zanim zacznę się wypowiadać o jakimś filmie, no to wolę go mimo wszystko zobaczyć. Także no nie pozostało mi nic innego, tylko wybrać się do kina i zobaczyć, jak ten film wypada na wielkim ekranie. Zazwyczaj, kiedy jakiś film podejmuje temat, który jest jeszcze dość świeży, albo nawet aktualny, to podchodzę do takiej produkcji dość nieufnie, ponieważ zwykle, moim zdaniem przynajmniej, potrzeba odrobiny dystansu, by odpowiednio, myślę, ująć pewne problemy na taśmie filmowej. W taki sposób, by nie było to moralizatorskie, by nie było to podlane, zbyt podlane emocjami, by całość z jednej strony funkcjonowało jako po prostu dobry, kompetentny film, ale z drugiej strony również w jakiś ciekawy sposób potrafiła zinterpretować dany problem, daną sytuację, dane wydarzenie. No i bardzo niełatwo jest złapać balans między tymi dwoma rzeczami, szczególnie właśnie kiedy jeszcze rany są świeże lub pewne wydarzenie zna się tylko z jednej perspektywy, bo nie minęło dość wiele, by zapoznać się powiedzmy z różnymi perspektywami. Wiecie, jak to jest. Dlatego też jednocześnie nie spodziewałem się niczego specjalnie dobrego po Zielonej Granicy, nawet mimo tych naprawdę pozytywnych opinii płynących z festiwalu w Wenecji, czy z anglojęzycznych recenzji, które zaczęły się pojawiać w sieci bardzo szybko, bo oczekiwałem albo jakiegoś taniego moralizatorstwa, albo wręcz pewnego szantażu emocjonalnego. Patrzcie, widzowie, jak ludzie cierpią, nie jest wam głupio, nie jest wam wstyd. No wiadomo, nikt nie lubi być pouczany, szczególnie oglądając film. No a w przypadku tego typu tematów myślę, że wielu reżyserom czy scenarzystom bardzo łatwo wpaść w taki kaznodziejski, moralizatorski ton. Dlatego też właśnie z jednej strony nie obiecywałem sobie specjalnie wiele, szczególnie, że no nie powiedziałbym, żebym był jakimś wielkim fanem twórczości Agnieszki Holland w ogóle, ale też z drugiej strony, nie ukrywam, także była tu pewnego rodzaju ciekawość związana z tym, po pierwsze, no właśnie, o co tyle krzyku, czy faktycznie te wszystkie histeryczne wręcz głosy na temat tej produkcji są zasadne, ale też, no właśnie, jak reżyserka podeszła do tego delikatnego, powiedzmy, ale jednocześnie no, trudnego tematu kryzysu humanitarnego na granicy. No właśnie, mówiąc o tych wszystkich historycznych reakcjach, odhaczmy sobie może jedną rzecz. Zaznaczę to natychmiast, żeby być może osoby, które będą niezainteresowane moim dalszym wywodem, mogły sobie odpuścić dalsze oglądanie. Zamierzam podejść do tego filmu, czy raczej ocenić ten film no właśnie jako film, nie jako dokument, nie jako obiektywny zapis wydarzeń. Jeśli miałbym oczekiwać od danej produkcji stuprocentowej prawdy, stuprocentowego realizmu, podejścia, że absolutnie każda rzecz, którą widzimy na ekranie, musiała się wydarzyć i być potwierdzona opiniami świadków i tak dalej, to obejrzałbym dokument. Idąc na film fabularny, a granic, Zielona Granica jest filmem fabularnym, oczekuję przede wszystkim, no właśnie, historii. Historii, która jest opowiadana zazwyczaj z pewnej konkretnej perspektywy. A siłą rzeczy jest także wyrazem czyjejś konkretnej wrażliwości, czy ujęciem jakiegoś problemu w sposób, czy z perspektywy ważnej dla osoby, która dany film tworzy. Oglądając film fabularny, godzę się oczywiście z zawieszeniem niewiary. Godzę się na pewnego rodzaju zabiegi stylistyczne, że niektóre rzeczy będą wyolbrzymione albo podkoloryzowane, żeby służyły historii. Ponieważ głównym celem filmu fabularnego jest przede wszystkim, no właśnie, opowiedzenie angażującej historii, która ma oczywiście nieść jakieś przesłanie zazwyczaj, jakieś wartości, jakiś motyw przewodni, ma dać jakiś materiał do przemyśleń, powiedzmy, swoim widzom, ale jest przede wszystkim historią, która ma nas jakoś zaangażować, ma wywołać jakieś emocje, no mówiąc najprościej, ma coś sobą nieść. I tego właśnie oczekiwałem od Zielonej Granicy, bo jeśli czegoś oczekuję od artystów, no to właśnie tego, że w jakiś sposób ich twórczość może do mnie trafić, może mnie poruszyć, albo w jakiś sposób skłonić do przemyśleń, czy zmotywować właśnie do powiększenia wiedzy, powiedzmy, o danym problemie. Bardzo często miałem tak, że oglądając jakiś film na temat, no nie wiem, jakiegoś wydarzenia historycznego, zdawałem sobie oczywiście sprawę z tego, że oglądam jedynie fabularyzowaną interpretację danego wydarzenia. W związku z tym, jeśli dana historia, zwykle kręcąca się, wiecie, wokół jakiegoś konkretnego wątku na tle jakiegoś wydarzenia, jeśli ta historia mnie zainteresowała, jeśli ten film mnie wciągnął, to zwykle motywowało mnie to do tego, by potem zajrzeć do rozmaitych źródeł i dowiedzieć się czegoś więcej o prawdziwych korzeniach, prawdziwej genezie czy prawdziwym przebiegu danego wydarzenia. Filmy fabularne zawsze są jednak tą artystyczną interpretacją rzeczywistości, tym obrazem, który maluje artysta, który ma tylko odzwierciedlać kawałek świata z jego perspektywy, według jego wrażliwości. I tak samo jest z filmami, które podejmują nawet prawdziwe kwestie, nawet prawdziwe, realne problemy, czy prawdziwe historyczne wydarzenia. Zawsze jest to tylko i wyłącznie element fikcji stworzony na obraz rzeczywistości. Wobec tego nie można oczekiwać od filmu fabularnego, że będzie w stu procentach zgodny z szczególnie czyimś wyobrażeniem tego, jak prawdziwe wydarzenia przebiegały. Dlatego też nigdy nie oceniałbym Zielonej Granicy z tej perspektywy, pod względem, nie wiem, odwzorowania rzeczywistych wydarzeń, czy pod względem tego, jak to ma się do relacji, powiedzmy, świadków i tak dalej. Oczywiście reżyserka, scenarzyści, ktokolwiek może nas zapewniać, że tak, tak, to na pewno się wydarzyło w stu procentach, mam na to relacje i tak dalej. Być może faktycznie się wydarzyło, być może nie, nie interesuje mnie to. Idąc do kina na film fabularny, oceniam to, co widzę na ekranie, pod kątem tego, czy jest to dobra historia. Czy jest to coś, co mnie zaangażowało, czy jest to coś, co dało mi jakiś pretekst do przemyśleń i tak dalej, i tak dalej. I tak wiem, zawsze pojawia się w tych sytuacjach tłumaczenie, że no ale cała masa ludzi idzie do kina na jakiś film, a potem myśli, że to prawda. Ale szczerze mówiąc, to nie jest mój problem, ani moim zdaniem nie jest to wina twórców, ani nie jest to odpowiedzialność twórców, no bo zadaniem artystów nie jest uczyć kogokolwiek historii, czy, nie wiem, zdawać relacje z wydarzeń, tylko tworzyć angażującą i w jakiś sposób rozwijającą fikcję. Domyślam się, że niektóre osoby będzie bardzo ciężko przekonać, ale pozostaje mi próbować do skutku. Dobra, słuchajcie, Zielona Granica. O samym filmie powiem tak. Wyszedłem z kina zaskoczony, że ten film podobał mi się bardziej niż myślałem, że <laughs> będzie mi się podobał. To nie tak, że rzucił mnie na kolana, to nie tak, że nie mam żadnych uwag, ale muszę powiedzieć, że wyszedłem całkiem zadowolony z tego, co zobaczyłem. Przede wszystkim dlatego, że jest to film, który wbrew tym histerycznym głosom, szczególnie z prawej strony sceny politycznej, która zrobiła sobie z tego filmu element kampanii chyba przedwyborczej, to nie jest film o tym, jak Polska jest zła i okropna, jak strażnicy graniczni są najgorszą grupą ludzi na świecie. Jasne, są w większości przedstawieni jako ci źli w tym filmie, jako antagoniści powiedzmy, i niektórzy strażnicy graniczni robią tutaj naprawdę okropne rzeczy, ale nie to jest sednem tej produkcji. Jakby no, film fabularny potrzebuje zazwyczaj villainów. Nie jest sednem tej historii także sama kwestia tego kryzysu humanitarnego, czy, czy wojny hybrydowej. Jest zresztą wyraźnie powiedziane oczywiście, że za całą tę sytuację odpowiada przede wszystkim wschodnia strona działania Putina czy Łukaszenki, który, którzy ten konflikt wywołali i to za ich sprawą ludzie, którzy znaleźli się na granicy, którzy próbowali przekroczyć polską granicę, znaleźli się w tej sytuacji, w której się znaleźli. I z drugiej strony mamy Unię Europejską, która nic z tym do końca nie robi, mamy stronę polską, która chce się problemu jak najszybciej pozbyć. Jakby mamy to całe tło, ale znowu, to nie jest sedno tej historii. To jest pewnego rodzaju tło, które dostajemy, żeby mieć jakiś kontekst, ale nie o tym jest ten film i o tym myślę, że albo masa osób zapomina, albo nie chce tego widzieć zwyczajnie. Każdy ma oczywiście prawo do swojej własnej interpretacji, to też warto zaznaczyć, ale moim zdaniem to jest film o tym, jak kluczowe, jak istotne, oj, to będzie strasznie banalne, więc wybaczcie mi, ale no nic nie poradzę, jak kluczowe są te proste, akty dobroci, czy pomocy, czy miłosierdzia względem osób, które znalazły się w okropnej sytuacji. To jest film o tym, jak nigdy nie jest za późno na właśnie te akty dobroci, na ten, na pomoc, na okazanie serca drugiemu człowiekowi. O tym, jak ważne jest to, by widzieć w drugim człowieku człowieka, a nie kłopotliwy obiekt, którego się trzeba pozbyć. No bo właśnie tym niestety są w tym filmie imigranci. Kłopotliwym bagażem, którego się trzeba tutaj pozbyć, czy wręcz bronią Łukaszenki, jak zresztą określa ich, e, zdaje się, instruktor Straży Granicznej. Widzimy w tym filmie, to jest całkiem przejmujące, bym powiedział, jak stopniowo postępuje ta dehumanizacja. Zaczynamy bowiem film z perspektywy pewnej syryjskiej rodziny, która próbuje przekroczyć granicę, gdzie jeszcze na początku wszyscy są pełni optymizmu, w pełni kontroli, mają swoje marzenia, mają swoje oczekiwania i liczą na to, że błyskawicznie dostaną się przez granicę i wyruszą do Szwecji na spotkanie z jakimś tam innym członkiem rodziny, który już na nich czeka. Bardzo szybko okazuje się, że to nie będzie takie proste i najpierw trafiają przez granicę, potem zostają przerzuceni z powrotem, potem są traktowani coraz gorzej przez stronę białoruską, potem trafiają z powrotem do Polski i są no właśnie przerzucani jak ten po prostu gorący ziemniak przez obie strony. Odmawia się im jedzenia, opieki lekarskiej, wody. Jedyne, na co mogą liczyć, to te pojedyncze akty dobroci ze strony aktywistów i osób, które po prostu chcą pomóc. Oczywiście rozumiem w pewnym sensie to, że wiele osób traktuje ten film jako coś więcej niż tylko fabuła, jako coś wręcz na kształt dokumentu, bo też styl, jaki wybrała sobie tutaj Agnieszka Holland, jest niewątpliwie prawie że dokumentalny, bardzo taki reporterski. Mamy oczywiście całą masę ujęć z ręki, mamy czerń i biel, która dodaje takiej zgrzebności i, i prostoty tym zdjęciom, które jednak są bardzo dynamiczne. Świetnie generalnie praca kamery balansuje tutaj między artyzmem a takim surowym wręcz ukazaniem cierpienia niewinnych ludzi. Zresztą to wrażenie dokumentu czy wręcz reportażu jeszcze potęgują aktorzy, szczególnie ta niepolskojęzyczna część, bo wypadają oni tak autentycznie, że naprawdę można aż poczuć ten tragizm, powiedzmy, tych, tych bohaterów, którzy resztkami sił chwytają się tej resztki człowieczeństwa, jaka im pozostała, jakiej jeszcze im nie odebrano. I jest to naprawdę przejmujące, naprawdę niosą ten film na swoich barkach. Polscy aktorzy również wypadają ok, ale mam parę problemów z niektórymi dialogami, które są trochę nienaturalne. Nie wiem, mam wrażenie, że te postacie, które miały tu być wyluzowane i takie bardziej niepokorne, wypadają mocno nieautentycznie <laughs> w kontraście. Jest zresztą w tym filmie niesamowicie cringe'owa wręcz scena, gdzie młodzi migranci trafiają do domu Macieja Stuhra, znaczy nie, do, nie dosłownie jego bohatera, i jego dzieci zaczynają wspólnie rapować, wiecie, różne kultury, różne rasy, ale jedna muzyka i tak dalej. Wow, to miało taki boomerski <laughs> vibe, że po prostu mam ciarki aż do teraz. Tak to jest, jak starzy ludzie próbują odwzorować na ekranie młodzież i, i potem dostajemy to, co dostajemy. Dobrze swoją drogą, że w domu Macieja Stuhra się mówi po francusku, bo, bo inaczej byłoby pewnie ciężko się dogadać. Z drugiej strony jest też sporo scen w tym filmie, które myślę, że zostaną ze mną na trochę i muszę powiedzieć, że ruszyły mnie troszkę w kinie. Na przykład scena, w której jedna z migrantek prosi polskiego rolnika o wodę i dostaje tę wodę, dostaje też jakieś jabłka czy coś i zostaje jej wskazana droga, gdzie może prosić o pomoc, ale gdy tylko oddala się kawałek, to widzi, jak, jak ten sam rolnik bierze telefon i gdzieś dzwoni, więc, więc ta imigrantka zaczyna uciekać, natomiast ten rolnik zaczyna ją gonić, mówi czekaj, czekaj, stój. I nie wiemy do końca tak naprawdę, czy gość dzwonił po straż graniczną i próbował może donieść, a może wręcz przeciwnie, może już próbował zadzwonić, nie wiem, do mieszkańca tego domu, który, który wskazał, żeby poinformować, że jest tutaj osoba, która oczekuje pomocy. I w sumie nie wiadomo. I, i poczułem się bardzo nieswojo, bo, bo wszedłem na moment w skórę tej imigrantki i, i w tę sytuacji, gdzie nie możesz nikomu ufać, ale z drugiej strony co ci zostało? W zasadzie tylko i wyłącznie zdanie się na łaskę innych osób. To w jakiś sposób mnie dotknęło, powiedzmy, i wydało się przerażające wręcz. Jest też moment, w którym jeden z imigrantów zdesperowany i, i rozżalony, powiedzmy, tym traktowaniem, jakiego, jakiego on i jego rodzina doznali tutaj w Polsce czy, czy, czy na Białorusi, krzyczy do strażników granicznych, że gdyby oni pojawili się w jego kraju, to zostaliby ugoszczeni i on osobiście by ich ugościł i, i potraktował jak ludzi. To też, wiecie, prosty dialog i nic skomplikowanego, ale dotyczy tak bardzo podstawowej kwestii, jak to, że zwyczajnie wypada kogoś, kto potrzebuje pomocy, wypada mu pomóc. Wiecie, no z perspektywy człowieka oczywista rzecz, ale ze względu na te rozmaite układy i politykę i, i, i masę, powiedzmy, czynników, w tym wypadku no nie. W tym wypadku ludzie, którzy pojawili się na tej granicy, nie mogli liczyć na potraktowanie jak ludzie. I wiecie, co istotne, nawet gdyby w ramach tego kryzysu na wschodniej granicy nie wydarzyła się żadna taka sytuacja jak w tym filmie. Nie było, wiecie, żadnej wielopokoleniowej rodziny, która próbowała przekroczyć granicę. To fakt, że w tym filmie mamy okazję zapoznać się z taką sytuacją i zwyczajnie postawić się w ramach niektórych postaw, czy zastanowić się, co na ten temat myślimy i, i jak my byśmy postąpili i co czulibyśmy w tej sytuacji. I jeśli to już skłania kogoś do myślenia i do przemyśleń lub wywołuje jakieś emocje, to znaczy, że mamy do czynienia z dobrym filmem fabularnym. Bo zwyczajnie sytuacja tych bohaterów, którzy zostali przedstawieni w tym filmie, ich historia, ich dramat, ich brutalne zderzenie z rzeczywistością, jaka tutaj panuje, po prostu stanowi dobrą historię, dobrą fabułę, która naprawdę mnie zaangażowała i którą śledziło mi się w tym wypadku z masą emocji. Nie mogę tego powiedzieć o wszystkich elementach tego filmu, niestety. Najmniej ciekawie wypadł wątek aktywistów, szczególnie tej bohaterki Julii, bo moim zdaniem zwyczajnie zabrakło tam po prostu właśnie jakiejś ciekawej historii stojącej za postaciami, które w tym wątku poznajemy. Jest jeszcze rzeczywiście wątek strażników granicznych, którzy, tak jak wspomniałem, są przedstawieni w bardzo negatywnym świetle w tym filmie, ale ma to swoje drugie dno w tym wypadku i oczywiście osoby, które nie widziały filmu, pewnie no, tego nie będą wiedzieć, bo, bo skąd dla nich cały film będzie tylko i wyłącznie antyreklamą Straży Granicznej, ale mamy epilog tego filmu, który pokazuje nam dokładnie tych samych strażników, którzy pomagają tym razem przy przekraczaniu granicy przez Ukraińców. Oczywiście po ataku Rosji na Ukrainę. Widzimy tych samych strażników, którzy zachowują się jak ludzie, którzy są w tym wypadku pomocni i traktują uchodźców jak ludzi. I skłania to od razu do pytań, czemu w tym wypadku sytuacja wygląda kompletnie inaczej. Wydaje mi się, że to jest akurat ciekawa kwestia, która moim zdaniem w samym filmie mogła być jeszcze trochę bardziej rozbudowana. Bo oczywiście można by to wyjaśnić po prostu rasizmem i tym, że jeśli migrant jest śniady, no to pewnie jest groźniejszy i można go traktować gorzej, ale myślę, że film raczej tej tezy nie stawia. Wydaje mi się, że raczej pozostawia to pytanie otwarte. Mamy tego instruktora, który tłumaczy, że imigranci to nie ludzie, to broń, to pociski, którymi strzela do nas Łukaszenka. I, i, no i wydaje mi się, że właśnie tutaj tkwi sedno tego znieczulenia. Właśnie mam wrażenie, że film portretuje przede wszystkim to znieczulenie strażników granicznych na to, co się dzieje. To, że nie traktują oni migrantów jak ludzi, traktują ich jak towar, który można przerzucać przez granicę i którym się nie trzeba przejmować. I jest to szerszy problem systemowy, aniżeli kwestia bycia złymi ludźmi po prostu. Szczególnie, że no, jednym z głównych bohaterów jest właśnie jeden ze strażników, Jan, który no, ma masę wątpliwości i mimo, że chce być strażnikiem granicznym, uważa to za swoją służbę, to jednocześnie no, widzi problem w tym, w jaki sposób imigranci są traktowani i jest tym, powiedzmy, no właśnie głosem człowieczeństwa w swoim otoczeniu. I znowu jakby nie jest obowiązkiem reżysera, by pokazać nam dobrych strażników i złych strażników, żeby nam udowodnić, że byli ci dobrzy, ale też byli ci źli, bo symetryzm nigdy nie jest dobrą drogą i nigdy nie jest tak, że prawda leży po środku. Każda sytuacja jest inna, każda perspektywa jest inna i symetryzowanie tego niczemu nie służy. Zadaniem reżysera jest pokazać jakiś problem, opowiedzieć jakąś historię. I w tym wypadku chodziło o człowieka, który jest w stanie dostrzec to człowieczeństwo nawet w otoczeniu, które jest kompletnie na to znieczulone. I myślę, że to kwestia, która nadawałaby się jeszcze do rozwinięcia, osobiście pozostawiła troszkę niedosytu, przynajmniej tutaj dla mnie. Poza tym ja ogólnie nie jestem mimo wszystko fanem filmów, które są tak bardzo wyraźnie podzielone na konkretne segmenty. Myślę, że lepiej zagrałaby tutaj trochę bardziej zwarta forma tej całej historii. Lepiej by to wszystko moim zdaniem wybrzmiało, Bo na jakimś etapie, kiedy ten film trwa i trwa i trwa i ta fabuła się trochę rozłazi, na jakimś etapie trochę nie bardzo wiadomo, do czego to wszystko zmierza. Aczkolwiek jednocześnie muszę podkreślić, że bardzo podobał mi się styl, w jakim nakręcono ten film, taki bardzo dokumentalny, bo pozbawił on całą tę historię takiego patosu, który myślę, że trochę przeniósłby tę historię w rejony ckliwości, czy, czy właśnie takiego emocjonalnego szantażu. A tutaj udało się tego uniknąć i cała historia wybrzmiewa dzięki temu dużo bardziej szczerze i w taki bardzo nienachalny sposób. Dlatego też myślę, że film jak najbardziej spełnia swoją rolę, podchodzi w taki, no właśnie dość nieoczywisty, ale bardzo wartościowy sposób do tego problemu, bo pokazuje nam przede wszystkim ludzi. I myślę, że o to chodziło, żeby pokazać ludzi, którzy utknęli gdzieś między tym politycznym młotem a kowadłem, ale też pokazuje nam ludzi, dla których humanitarność i widzenie właśnie w drugiej osobie człowieka są pewnymi uniwersalnymi wartościami, które zawsze będą ważne i zawsze będą potrzebne i nawet najmniejszy akt dobroci, akt pomocy ma duże, czy może mieć duże znaczenie. I to jest moim zdaniem naprawdę wartościowa rzecz, którą warto wziąć sobie do serca podczas tego seansu i z którą właśnie wyszedłem po seansie. Tak jak mówiłem, nie wszystkie rzeczy mi się tu podobały, nie wszystkie rzeczy faktycznie ruszyły mnie za serduszko, ale były rzeczy, które faktycznie to zrobiły. Zatem no ogólnie moje wrażenia są naprawdę pozytywne, a nie spodziewałem się, że tak właśnie będzie. Także tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli przyjdą do jakiejś zjeby z jakimś e, ksenofobicznym pierdoleniem, to natychmiast zostaną zbanowani. Od razu ostrzegam. Całą resztę zapraszam do dzielenia się swoimi opiniami. Najlepiej, jeśli widzieliście film. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.